Bezpieczeństwo online. Cyberprzemoc. Zjawisko cyberprzemocy najkrócej definiuje się jako przemoc z użyciem technologii informacyjnych i komunikacyjnych. Technologie to głównie internet oraz telefony komórkowe.
Sprawca cyberataków jest na ogół anonimowy. Jego siła polega przede wszystkim na umiejętności wykorzystywania mediów elektronicznych. Szybkość przekazywania materiałów i ich dostępność w sieci sprawiają, że cyberprzemoc to zjawisko szczególnie niebezpieczne. Na ataki cyberprzestępców jesteśmy narażeni właściwie cały czas, niezależnie od miejsca czy pory dnia lub nocy.
W stosowaniu cyberprzemocy wykorzystywane są głównie poczta elektroniczna, czaty, komunikatory, strony internetowe, blogi, serwisy społecznościowe, grupy dyskusyjne, serwisy SMS i MMS.
Cyberprzemoc może dotknąć każdego z nas, ale szczególnie narażone są na nią dzieci i młodzież, bo często nie zdają sobie sprawy, jak ryzykowne są niektóre działania w sieci.
Podstawowe formy cyberprzemocy to nękanie, straszenie, szantażowanie z użyciem sieci, publikowanie lub rozsyłanie ośmieszających, kompromitujących informacji, zdjęć, filmów z użyciem sieci, podszywanie się w sieci pod kogoś wbrew jego woli.
Jeżeli przemoc dzieje się w klasie, to najpierw ona się dzieje między uczniami po prostu w klasie, a potem się ona przenosi do internetu. I to jest szalenie trudne dla takiej ofiary, kiedy ona nie ma wsparcia zarówno w tym świecie realnym, jak i w internecie.
Bullying, czyli nękanie, jest najbardziej destrukcyjnym i dotkliwym dla ofiar rodzajem cyberprzemocy rówieśniczej. Charakteryzuje się regularnością. Ofiara doświadcza nękania regularnie przez dłuższy czas. Nierównowagą sił. Sprawcy dzięki określonym cechom są znacznie silniejsi od ofiary, która czuje się bezradna. Intencjonalnością. Sprawcy mają świadomość, że ich działania zaszkodzą ofierze.
Jeżeli znamy swoich uczniów, jeżeli znamy swoje dzieci, będziemy widzieć, że coś jest niepokojącego, że na przykład dziecko przestaje utrzymywać te kontakty, które do tej pory utrzymywało, że niechętnie chodzi do szkoły. Natomiast bardzo trudno jest jednoznacznie powiedzieć tak, że jest to na pewno problem z cyberprzemocą, więc tutaj jest potrzebna rozmowa, taka zwyczajna rozmowa. Halo, co się dzieje?
Kiedy już zaistnieje sytuacja, że nasze dziecko spotkało się z przejawami nękania, hejtu, Gróźb w internecie. Czasami mogą być to również ujawnione zdjęcia z różnych obraźliwych sytuacji, zdjęcia przerobione. Pamiętajmy, aby w pierwszej kolejności natychmiast taki fakt zgłosić administratorowi danej strony z prośbą o zabezpieczenie tego materiału, który może służyć jako dowód w postępowaniu, czy to sądowym, czy przed policją, czy przed prokuraturą.
Agencja Young and Rubicam zrealizowała kampanię pod hasłem Jeden strzał wystarczy. Grupa nastolatków mierzy do swoich rówieśników, robiąc im zdjęcia smartfonem. Wydarzenie obserwuje jeszcze jedna osoba, stoi nieco z tyłu. To właśnie ona może wiele zdziałać, stanąć przed obiektywem, przytulić atakowaną, wziąć ją za rękę i wyprowadzić z opresji.
Pamiętaj, być może w Twoim otoczeniu jest ktoś słabszy, mniej świadomy od ciebie, kto potrzebuje pomocy. Czasem wystarczy okazać zainteresowanie, dać wsparcie, dodać otuchy. Rozejrzyj się, nie bądź obojętny.